Anna Wilczyńska, portal warzywa.pl. Dziś spotykamy się z Arturem Szadkowskim, dyrektorem handlowym firmy Agrico Polska. Dzień dobry panu.
Witam Państwa.
Jak pan ocenia plantację ziemniaka?
W tym roku naprawdę jest bardzo zróżnicowana sytuacja, bo jeśli zaczniemy od północy kraju, tam sytuacja była wiosna bardzo zimna, bardzo mokra, więc sadzenie było bardzo późno. Właściwie wiele, wiele gospodarstw sadziło nawet w maju, czy kończyło koniec maja sadzenie i potem przyszła susza, więc tam jest problem taki, że jest bardzo mało bulw pod krzakiem i w momencie tuberyzacji nie było wody, więc jest potężny problem z parchem. Jadąc dalej, centralna Polska, tutaj te warunki były podobne, tak? Czyli wiosna zimna powodowała, że wszystko, praktycznie cały proces sadzenia i wszystkie zabiegi były opóźnione. Jeśli chodzi o warunki pogodowe, to też tutaj zdecydowanie więcej suchych dni niż dni z deszczem, więc również kłopot z ilością bulw i plonem. Południe Polski jest zdecydowanie odmienne, bo tutaj dla odmiany jest zdecydowanie więcej, właściwie pada non-stop, tak? Czyli nie mamy kłopotów z wodą, ale mamy kłopoty z jej nadmiarem, co się niestety przekłada na to, że dużo plantacji, dużo ziemniaków zaczyna gnić i na pewno z tych plantacji będzie kłopot, żeby te ziemniaki przechować, tak? Bo one są w tej chwili tak nasiąknięte wodą, tak bardzo przesycone. Z jednej strony jakość tych ziemniaków jest bardzo kiepska, więc podczas zbioru jakiekolwiek delikatne uszkodzenia mechaniczne mogą powodować bardzo szybkie problemy w magazynach. Holandia, Belgia, bardzo dużo deszczu, też mają kłopot w tym roku właśnie z tego powodu, potężne kłopoty z zarazą ziemniaka, z jakością ziemniaka. Więc po tym roku pandemicznym, gdzie borykaliśmy się z COVID-em, ten rok szykuje się nam również ekstremalnie ze względu na warunki atmosferyczne. Generalnie Zachód bardzo cierpi z powodu nadmiernych opadów, tak podobnie tak jak te regiony, tutaj południe Polski, więc generalnie będzie zdecydowanie mniej ziemniaka i na pewno będzie zdecydowanie gorsza jakość tego ziemniaka.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.